Gmina Mykanów od lat amatorskim tenisem stołowym stoi. Wiedzą o tym nie tylko ci, którzy nie wyobrażają sobie życia bez sportu. Nie trzeba przecież uprawiać go samemu, by dostrzegać, ile dobrego może z sobą nieść. Impreza, która w ostatni marcowy weekend miała miejsce w hali sportowej w Mykanowie, niosła z sobą szczytny cel, a głównym organizatorem wydarzenia, które swym patronatem objął wójt Dariusz Pomada, był klub sportowy Jedność Mykanów.
No to już trzeci charytatywny turniej, jaki organizuje klub K S Jedność Mykanów pod patronatem wójta gminy Mykanów, pana Dariusza Pomady. A skąd pomysł? Pomysł stoi obok mnie, jest to prezes honorowy klubu, Natalia, dla której dzisiejszy turniej organizujemy, jest mieszkanką gminy Mykanów i korzysta z transportu gminnego, którego kierowcą samochodu jest Piotr Urbański. I stąd pomysł na zorganizowanie dzisiejszego charytatywnego turnieju.
Piotrze, Jedność Mykanów dzisiaj, jakie to są dyscypliny?
No cóż mogę powiedzieć, tak, tenis stołowy, powiem, że wiodąca teraz dyscyplina w naszym klubie. Troszkę podupadła nam siatkówka, ale z niej też nie rezygnujemy, to też jest nasz priorytetowy tam jakiś, jakiś zespół. W lidze czterdziestolatków jedna, jedna drużyna i w lidze tej młodszej amatorskiej też jest jedna drużyna. Plus z tego mamy kolarzy fajnie reprezentujących nasz klub.
Pomaganie to działanie na rzecz wspierania rozwiązywania problemów innych. Potrzebującym przynosi wymierne korzyści, ale warto pamiętać, że satysfakcję daje też pomagającym. Rodzinie Natalii potrzebne jest zarówno wsparcie materialne, jak i świadomość, że z problemami nie jest pozostawiona sama sobie.
Super cel. Z żoną wybraliśmy się właśnie z tego względu, żeby malutką cegiełkę dorzucić do tego, chociaż żona praktycznie nie trzyma nigdy rakietki w rękach, a ja już też praktycznie no zapomniałem, ale troszeczkę, żeby pomóc po prostu, prawda? A co będzie, nie wiadomo. Najważniejsze, żeby wspomóc tą dziewczynkę, bo trzeba.
Córka choruje na bardzo rzadką chorobę, która ukazała się w siódmym roku życia. Choroba postępuje. W tej chwili ma córka dwadzieścia dwa lata i jest na wózku już takim bardzo zabudowanym, a wcześniej to była o krokodylku, co chodziła. Na dzień dzisiejszy leku nie ma. Pan profesor, no łapiemy się czego możemy, jeździmy po całej Polsce. No, ostatnio byliśmy we Wrocławiu, to pan profesor powiedział albo w Stanach szukać, bo tego genu, co córka ma uszkodzone, bo córka ma y, zanik białej istoty wokół mózgu. I to po prostu Jest, że no już, już mało co mówi, układ cały rucho, ruchowo jest uszkodzony, nerwowy.
Najważniejsze jest tutaj pomaganie. Myślę, że chłopaki tutaj podchodzą e, bardzo z relaksem, e, tylko z zabawą, nie widać tutaj jakiejś niezdrowej rywalizacji, tak? Są dzieci, jestem ja, która pierwszy raz dzisiaj trzyma paletkę w ręce. No ale co tu, chodzi o Natalię, tak? Chodzi o to, żeby jak najbardziej pomóc.
Turniej odbywał się w trzech kategoriach. Zwycięzcą kategorii Open i kategorii powyżej czterdziestu lat został Mariusz Adamus, a kategorię do lat czterdziestu wygrał Krzysztof Juszczyk.
U nas w Polsce jest niby sport niżowy, tylko z kim by człowiek nie porozmawiał, każdy jednak miał do czynienia. Na wczasach, gdzieś u znajomego, w garażu, nawet w, stoko, w, w pokoju gościnnym, prawda? Książki się rozkładało i przez ten stół troszeczkę jakąś rakietką, nawet czasami jakąś deską kuchenną odbijało się, prawda? Także wydaje mi się, że każdy w mniejszy lub większy sposób miał jakiś po prostu zaczerpnął troszeczkę tej gry.
Tenisa stołowego zacząłem grać w szkole podstawowej. Z tym sportem zaraził mnie mój starszy brat, Piotrek Urbański, taki stary działacz z klubu z Mykanowa i tak graliśmy, graliśmy tak troszkę do takiej ligi amatorskiej zapisaliśmy się, no i tak pozostało do dzisiejszych lat.
W turnieju wzięły udział pięćdziesiąt trzy osoby, które wsparły zbiórkę pieniędzy na pomoc Natalii. Całość wpisowego też została przekazana na ten cel.